Mężczyzno, powiedz szczerze, czy zauważyłeś, że twoja erekcja nie jest już taka jak kiedyś? Może trwa krócej, jest słabsza albo pojawia się coraz rzadziej? Jeśli tak, to wiedz, że nie jesteś sam. Statystyki mówią jasno. Po czterdziestce prawie połowa mężczyzn doświadcza problemów z potencją. Po pięćdziesiątce ten odsetek rośnie jeszcze bardziej. Ale uwaga, impotencja to nie wyrok. To sygnał od twojego organizmu, że czas zadbać o siebie i odzyskać kontrolę. Dlaczego to się dzieje? Najczęściej chodzi o problemy z krążeniem krwi. Jeśli naczynia krwionośne są zwężone przez cholesterol, palenie papierosów albo brak ruchu, krew nie dopływa prawidłowo do prącia. Efekt? Brak silnej erekcji. Kolejny powód to testosteron. Po czterdziestym roku życia jego poziom spada średnio o jeden procent rocznie. A to oznacza mniej energii, słabsze libido i problemy z seksem. Do tego stres, brak snu, alkohol i niezdrowa dieta. I mamy gotowy przepis na impotencję. Ale spokojnie, teraz powiem ci, co naprawdę działa. Zacznijmy od ruchu. Nie musisz być sportowcem. Wystarczy trzydzieści minut spaceru dziennie, kilka pompek, przysiady czy jazda na rowerze. To poprawia krążenie, wzmacnia serce i działa jak naturalna Viagra. Pomyśl, zamiast tabletki możesz używać własnego ciała jako lekarstwa. Druga rzecz, dieta. To, co jesz, bezpośrednio wpływa na twoją erekcję. Orzechy włoskie, migdały, pestki dyni, wszystkie zawierają cynk, który wspiera produkcję testosteronu. Granaty poprawiają krążenie, a szpinak działa jak naturalny booster tlenku azotu, który rozszerza naczynia krwionośne. Ryby morskie bogate w omega trzy, jak łosoś czy makrela, dbają o serce i poprawiają przepływ krwi. Zamiast fast foodu wybierz jedzenie, które działa na twoją męskość. Trzecia rzecz, odstaw używki. Alkohol w nadmiarze i papierosy to najwięksi wrogowie potencji. Alkohol zaburza hormony i osłabia reakcję organizmu, a nikotyna zwęża naczynia krwionośne. Każdy papieros to krok dalej od silnej erekcji. I teraz coś, o czym mało kto mówi, ćwiczenia mięśni D na miednicy, czyli ćwiczenia Kegla. Brzmi dziwnie? A to działa jak magia. To mięśnie, które odpowiadają za utrzymanie erekcji i kontrolę wytrysku. Wystarczy kilka minut dziennie. Ściągnij mięśnie tak, jakbyś chciał zatrzymać strumień moczu. Przytrzymaj pięć sekund i puść. Powtarzaj dziesięć piętnaście razy. To naprawdę robi różnicę. Nie zapominaj też o psychice. Stres i lęk to cisi zabójcy męskiej mocy. Jeśli cały czas myślisz, czy dam radę, twoje ciało z automatu reaguje blokadą.
Dlatego tak ważne są techniki relaksu, medytacja, głębokie oddychanie albo po prostu odcięcie się na chwilę od telefonu i pracy. Twój umysł musi odpocząć, żeby ciało mogło działać. A teraz bonus. Jedna szybka metoda, którą możesz zacząć już dziś. Pij codziennie dużą szklankę wody z sokiem z cytryny z samego rana. To prosty trik, który poprawia krążenie, wspiera serce i przygotowuje organizm na cały dzień. Mężczyzno, impotencja to sygnał, że twoje ciało woła o pomoc. To nie jest powód do wstydu, to motywacja, żeby zmienić życie. Możesz odzyskać moc, możesz odzyskać pewność siebie i satysfakcję w sypialni, ale musisz zacząć działać. Dlatego subskrybuj ten kanał, bo tu znajdziesz naturalne i sprawdzone sposoby na odzyskanie męskiej siły. A jeśli znasz kogoś, kto zmaga się z tym problemem, pamiętaj, nie zostawiaj go samego. Udostępnij ten film i pomóż mu odzyskać jego męskość.